Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem House, to jest kolejny odcinek z Fallouta 76. Skończyliśmy sobie tutaj ostatnio na Uniwersytecie Vault-Tec. Robiliśmy tą symulację, ukończyliśmy ją, jak pamiętamy doskonale. Więc idziemy sobie sprawdzić teraz to zastrzeżone skrzydło. Bo tutaj mamy... Niby mamy coś odkryć ciekawego. Nadzorczyni ma takie przeczucia jakieś, że tutaj możemy znaleźć różne interesujące rzeczy. Więc idziemy, sprawdzimy. Otrzymaliśmy klucz, dostęp. No, widać ładnie strzeżony ten obszar jest. No i co my tu mamy? No to już nie wygląda tak ładnie jak w krypcie. Są robociki. Zaraz, gdzie jest ta moja nadzorczyni? Ona gdzieś ugrzązła? Halo? No nie ma jej. O, jest, idzie, dobra. Już myślałem, że się zgubiła. Idziesz, moja damo? No to w sumie to nadzorczyni to taka starsza kobieta jest trochę. Ale dobra. Mamy tutaj coś do... A spróbujemy ze snajperki. A jeszcze... Jeszcze nie zadaję tyle obrażeń, żeby na dwa razy zabijać. Ale to już niedługo. Może wezmę jakieś tam perka tego, żeby z ukrycia zadawać jeszcze więcej obrażeń. Ostatnio wziąłem perka tego z... Po prostu czy moje karabiny zadają więcej obrażeń, no i tyle. Dobra, ale co my tutaj musimy przeszukać? Może... O, ołówek, w ołówkach, o, jak fajnie, ile ołówków.
W połówkach jest fajny materiał. Musicie mi wybaczyć, ale już nie pamiętam jaki, ale wiem, że jest fajny. Pojemnik po chłodziwie. Czy w tym terminalu coś ciekawego będzie? Okej. Nic ciekawego. Jest tu nadzorczyni, dobra. Shit.
I'm not about to let anything stop us.
Tam coś słyszałem groźnego. Jakieś większe roboty czy coś?
We can take them.
O. Ciekawe, to już wyszedłem z tej strony. Zaraz, zaraz, zaraz. 60 metrów w tym kierunku. Co ja tam mam? A, tutaj coś jest.
Here, this has to be it. Let's see what they left behind.
Co tam mówisz? Chyba nie nadążasz za mną troszeczkę. Kurde, jakieś centrum dowodzenia podziemne. O, projektor.
Welcome, esteemed members of Congress and our armed services, to a very special Vault-Tec presentation.
Pooglądajmy, jak cywilizowani ludzie.
Gold. This rarefied metal has been the backbone of trade since time immemorial. And in the event of nuclear war, this precious resource will once again become invaluable to rebuilding America's economic future. That is why Vault-Tec has been commissioned to build a different and very real vault. Named for the atomic number of the metal it will guard, Vault 79 will be the new home for all of America's gold reserves. Fort Knox will secretly be retired and emptied. Its gold bullion transported to the new vault, where it will be safe behind Vault-Tec's top-of-the-line automated security. Biometric recognition to verify authorized personnel. Sophisticated laser grid fields to ward off intruders. And, in the unlikely event of a breach, military-grade defensive turret systems built in partnership with our friends at RobCo. All of this, along with Vault-Tec's signature lead-lined containment walls, airtight construction, fusion power generators, and automated manufacturing facilities. Vault 79, a golden future for the America we all know and love. Brought to you by Vault-Tec.
Ha! Ciekawe. Amerykańskie rezerwy złota w krypcie 79. No dobra. Co tam, co ty powiesz na ten... Chodź tutaj, zejdź trochę, bo... O.
For once, the rumor mill gets it right. There is a treasure in that vault. All of America's gold reserves. Not as much today, but that's just it. Put aside the base instinct of hoarding wealth. What could we do with a vault full of precious metals? Exactly. No more barter or wild, unregulated proxies. It won't happen overnight, but one day we could have leverage to create a new economy. Property rights, taxes, laws, a government.
Jakby może oczywiście jakieś zbudowanie imperium.
I doubt it. I think something must have gone wrong. The American government should have come to reclaim the gold. They should be here, but there's no point worrying about all that. We need to get into that vault ourselves, and more importantly, we need help to do it. Fortunately, you just made contact with two large groups of people who both seem to have their own talents.
Można włożeniu, że się znają, skoro mamy...
Do me a favor, talk to both of them. I doubt they'll work together, but we'll want all the options on the table.
Okej. Jakiś tam plan mamy. Ciekawe, kurczę. Nie wiem, co o tym myśleć w sumie, ale... A wy co o tym myślicie? Dokąd to wszystko zmierza w ogóle? Po co my to robimy? Teraz to z nadzorczynią to ja nie wiem. Nie wiem, czy gdzieś się pogubiłem w tej fabule, czy coś, ale no nie mam pojęcia. Po co my tutaj tak drążymy ten temat i teraz nagle się okazała krypta 79 jakaś. No dobra. My mamy porozmawiać z obiema frakcjami a propos tej krypty. Dobra, najpierw udamy się do Meg i zobaczymy, co z nią uda się wykombinować. <clears throat> No nic, no, ważne, że jest co robić, nie? To jest najważniejsze. A to, że się tam jakoś trochę pogubiłem, czy coś w tym stylu, kogo to obchodzi, nie? W sensie mi to tam nie przeszkadza, no. Robię, no teraz fajne zadanie mamy, tak? No niby to jest jedno zadanie takie całe, ale teraz jakby dostaliśmy nowe zadanie, nie? Że mamy się włamać do tej krypty i w ogóle. No i to tak w sumie się jakby to powiedzieć, napędza się samo to, nie? No jak dla mnie spoko. Oho, coś mi tutaj.
Ach. Coś tutaj masz ciekawego.
Once I finish up that old frame, she's going to be muy chévere and twice as fast.
Broń nie masz nic, tu nie masz nic ciekawego. Ach.
You better watch it.
No, także tak. Okej, słuchaj, Meg. Przyszedłem do ciebie z ważną tą sprawą, a w ogóle, korzystając z okazji, twórzmy sobie wszystko, co możemy sobie przetworzyć.
Appalachia looks like your little inoculation worked like a charm. We've established your usefulness, but don't mistake our gratitude for hospitality. Yet here you are.
No widzisz.
That tells me you're not here just to waste my time. You want something. And it must be important, else you wouldn't be barging in here like you run the place. Out with it.
Kurde, lubię ją. Fajny ma ten. Fajne ma takie riposty. <clears throat> Dostałem nagrodę za tę informację. Dobra.
Well, if that don't pique my interest, please go on. What exactly, pray tell, is inside this Vault 79?
A, już w sumie coś mi świta, o co chodzi z tym złotem, z tym skarbem. Bo ci wszyscy osadnicy i bandyci w ogóle przybyli tutaj do Appalachii właśnie w poszukiwaniu złota. I początkowo wydawało się, że to złoto ma Crane, nie? Ja w sumie też myślałem, że już sprawa została zakończona. Bo tam odkryłem tego Crane'a i tam wybrałem u niego w tej kryjówce, w tej jaskini. Miał taką kryjówkę i miał tam do wyboru różne takie, ja wiem, jak to powiedzieć, takie legendarne bronie. To nie były legendarne, ale wiecie, o co mi chodzi. Takie specjalne. I wydawało mi się, że to jest właśnie ten skarb Crane'a i to, czego wszyscy szukają, ale jednak nie. Więc wychodzi na to, że to złoto jest tym skarbem.
This is a fascinating turn of events, ain't it? The things I could buy with that gold. You know, I heard rumors about it round here.
I'm all for taking what ain't mine.
Of course, the last sucker who tried to use the location of the trove as a bargaining chip is still dangling from a wire outside as we speak. Liars get wires, you dig? So let's pretend for a moment I don't believe you. What you got to convince me?
Kurde, fajną magatkę, lubię ją. Plany zdobyte. Ja dostałem jakieś plany?
You ain't wrong. Getting into one of them vaults sure would set us up for a while. Shit. You know I could just kill you and take this, right? You got a lot to learn before you can roll with us, 7-6. <laughs> Oh, I like the cut of your jib. Maybe there is hope for you. Toss it up on the board and let's see what you got here.
Kurde, dobra jest. Lubię ją.
You want something, you take it. It's the only way to live.
Uuu. No i co tam widzisz?
All right, all right. Seems pretty legit. Your overseer came through on the wide distribution over here. Guess we'll hold off on raiding that old nuka plant. For now.
No i co?
I assume you're coming to me because we got the skills to get into this here vault. But you know, we ain't gonna do this out of the goodness of our hearts, baby doll. Oh, no, no. I'm gonna expect a significant cut of the goods inside. So we're gonna have ourselves an agreement here, see? I supply the people power. You supply the location. We all get inside, we nab the goods, you get a nice fair little cut, and we all make out like bandits, you dig?
Have you seen those Mothman cultists yet? Straight out of the loony bin, I tell ya.
I don't know, 50% of whatever we take in? Now remember who's gonna do all the heavy lifting in there. If the treasure's half as good as you say, it should be more than enough to set you up for life. And if you impress me enough, maybe you get to roll with us. That is, long as you're cool with people calling you a raider.
O kurde, już z nią pogadałem, co nie?
If I hear any complaints on that Nuka, I'm sending them your way. I assume you're coming to me because we got this, but you know. Oh, no, no.
Chcę pogadać jeszcze z tym, z Opoką.
So we're gonna have ourselves some...
Znaczy z Page'em.
I supply the people. We all get inside. Showing your cards early, 7-6. Look, I may be a nasty cutthroat survivor. I won't yank your chain. Not like that bitch Rose. I don't know, 50. If the treasure's hat, and if you impress... Yeah? Well, I'd like my mama back from the dead in a world that ain't burned up like a post-nuclear turkey dinner. We don't always get what we want. Look, I know it ain't what you want to hear, but maybe you get a little bonus if you prove you're worth it, all right? So, first things first. We gotta have a plan to crack that big-ass vault door wide open, right? Easy peasy, light and breezy. That's a job for Lucky Lou, our demo expert.
Scorch better watch out now that I drank that not shit.
If he can't explode it, then it ain't from this earth. Now, Lou can be a real shut-in, on account of his, skin condition.
Tear them to pieces if they can't do nothing about it. That drink didn't make you invincible, you idiot.
But I trust him more than just about anybody.
It can still kill you, you know.
Why don't you go see him in his room down below?
The hell?
Introduce yourself. Fill him in on the plan, then do whatever prep work he needs you to do, you dig?
You see, I drank that nasty crap for nothing. Saying you're an idiot, idiot.
No, chyba w końcu mamy to załatwione.
At least when it comes to dying. Lou's got a knack for cheating death. He was up in Pittsburgh, 70 years old when shit went down. They say a real honest-to-goodness A-bomb fell straight in his living room.
About time to hit up the camp again. No way in hell I'm scavenging out there.
Thing didn't go off. A dud. When the radiation came flowing down the rivers into the city, most died or went feral. But Lou, he survived. Changed, but with his mind intact. You get the picture.
A, zmieniony czy co? To jest ghoul, tak?
Right on, 7-6. Do your thing. Just try to keep this on the down low, all right? I don't want the entire camp knowing what's going on yet. Only tell who I say to tell, you dig?
Jasne, jasne. O. Jak zadanie wykonane? Jak ja mam jeszcze pomówić z Page'em.
Nie podoba mi się to.
Is it daytime out there? You can lose track of time down here.
Ej. A, jest, porozmawiaj z Page'em, dobra. Już myślałem. O, Jezus. Już myślałem, że Fallout mnie zrobił w ciula. Dobrze, znaczy fajnie to pomyślane, że te szybkie podróże między frakcjami są bezpłatne. To dużo mi ułatwia. Znaczy nie tylko mi, ogólnie dużo ułatwia. Zobaczymy, co Page powie na ten temat. Bardziej zbliżyłbym się do tego, żeby z osadnikami to robić wszystko, bo no wiecie, <laughs> taki ze mnie bandyta jak nie powiem co. Ja tam raczej taki uczciwy obywatel trochę, nie? Bardziej bym się skłaniał właśnie do takich jakichś pokojowych działań, które pomagają ludziom i właśnie w odbudowaniu w ogóle. A bandyci to nawet na normalnych ludzi napadną, żeby tylko się tam wzbogacić, obłowić i tak dalej. No dobra. Foundation. Strasznie mi klatki spadają, jak jestem w tych frakcjach bandytów tam i... A tutaj w epoce to już w ogóle masakra. Jest tyle tych obiektów.
Shop at Sonny's. We have what you need.
A w ogóle zaraz, zaraz. Macie tutaj warsztat.
Unfortunately, Sonny can no longer dispense death as a remedy.
Spróbuję zrobić... O, jak ładnie. Trochę aluminium już nazbierałem.
There is only one Sunny.
Aluminium bardzo ważna rzecz.
All other Sunnies are
Dobra. Oj, zaraz poziom będzie. Fantastycznie. Kurde, zastanawiam się, jakbym ciachał te wszystkie gule i tak dalej taką piłą motorową. <laughs> Kurde, to było coś.
W ogóle muszę sobie jakiś strój nowy znaleźć, bo ten już mi się trochę znudził. Jest spoko, ale... A, sam nie wiem. Na razie nie mam nic lepszego, więc...
There's the Vault Dweller from 76. What is it? We're usually in the build, not break business. But sometimes you gotta demolish an old space, so maybe. Why? Which vault are you talking about? Huh. Oh, I see. Interesting. Client was obviously paranoid about security. Lasers, turrets, super thick walls. This is about that treasure, isn't it? So it's not bull after all. It's in this vault, and you want us to help you get it.
No.
You got some grand scheme to reignite the basis of capital and all that other money talk the lobbyists on the Hill would always yammer about. That's all well and good, but my concern is how that gold can help us right here, right now.
Too busy. Maybe later?
How it can help the people of Foundation. <sighs> Look, let's say I believe you. A structure like this, you need some serious equipment to do any demo work.
Ja zawsze byłem z ludźmi, nie? Nawet w Falloutie 4, jak trzeba było się tam dostać do instytutu i tak dalej, no to wybrałem Minutemenów, nie? Więc takich zwykłych, kurczę, ludzi, którzy chcieli odbudować wspólnotę. Tak samo jest tutaj, w tej epoce. Są zwykli ludzie, mieszkańcy, którzy chcą odbudować Appalache, no i tyle.
Hey, Warren. Want a fresh cup of joe?
Więc bardziej się bym przymierzał z osadnikami, żeby to zrobić.
When I'm down there next.
It could be used to barter for all kinds of things we need. Supplies, better defenses, materials to build and expand. We could get a real foothold here, not just for today, but for the future.
No i...
If it was just cutting, lifting, a little mortar work, we got that covered.
Dobra.
But that's not what you're asking for. We need to find a weak point in this structure and bust through it. That means drilling into reinforced lead-lined concrete and steel. You find us something that can do that, we can handle finding the right spot to hit for you.
O kurde, tylko nie to.
<laughs> Dobre.
That's the mining conglomerate, right? Yeah, that might just work. I'll start talking to folks about how we can crack the rest. You keep up your end, we might just be in business.
Może się uda. Dobra. Tajemnice handlowe.
Seems like as soon as we fix one thing in this place, another breaks.
Ciekawe teraz, kurczę, co wybrać.
Yo, how you doing?
Yo, o kurde.
I hope we can set up more settlements like Foundation.
Patrzcie, jaki ziomal.
I've got friends out there that didn't want to come with me.
Yo. Kurde, jaki wąsek, to kurde, irokezik. Dobra. Zobaczmy, jak tam stoimy. Kurde, tu pamiętacie to, ten złoty, ten, to wiertło takie.
Sometimes I look around and I'm amazed at what we've built here.
Próbuję jeszcze z tym low pogadać. Alright. Industrial. No właśnie, kurde. To jest to miejsce. No dobra, ale to już w następnym odcinku zobaczymy. Spotkamy się pewnie u tego Low i sobie z nim pogadamy, a później zobaczymy. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Hej!